Przez ostatnie sześć miesięcy nie myłem samochodu na stacji benzynowej, nawet jeśli pada deszcz, mój samochód nie jest brudny. Ten niemiecki spray powłokowy, nałożony na twój ulubiony samochód, wystarczy przetrzeć, aby go całkowicie o. Wykorzystuje najnowszą niemiecką technologię nano, powłoka tworzy się zaledwie w trzy minuty, jest wodoodporna, pyłoodporna i odporna na zarysowania. Połysk jak po woskowaniu, efekt utrzymuje się przez sto osiemdziesiąt dni. Dałem go w prezencie rodzinie i przyjaciołom, wszyscy go pokochali. Nie ma potrzeby chodzenia do wyspecjalizowanego sklepu. Po otrzymaniu zobowiązujemy się, że jeśli uznasz, że jest droższy niż w sklepie stacjonarnym lub nie jesteś zadowolony z efektu, po prostu go wyrzuć, a my zwrócimy Ci wszystkie koszty.